Oto lista najlepszych butów, jakie będą wychodziły na początku listopada. Siema, z tej strony Sneaker Majsster, za nami już październik, coraz bliżej końca roku, coraz to więcej współprac, kolaboracji i fajnych par, które wychodzą. Dzisiaj pokażę Wam najlepsze, jakie będą wychodziły w pierwszej połowie listopada. A listę zaczniemy sobie niespodziewanymi Jordanami dwójkami Mojave w kolorystyce, która wychodziła już także na Jordanach jedynkach. Nie była zbyt popularna, bardzo dużo tych par trafiło na promocję, na wyprzedaże. I z Jordanami dwójkami będzie według mnie tak samo. Cena jest dosyć wysoka, kolorystyka nie za fajna i wydaje mi się, że nie będzie zbyt wielu chętnych na nie. W ten sam dzień na sneakers dostaniemy dwie pary dunków i to zwykłych, nie z serii SB, i będą one kosztowały aż 629 zł. Co ciekawe, w takich nubukowych wersjach burgundowej i zielonej, które mi osobiście nie podobają się jakoś za bardzo, ale jeżeli ktoś szuka właśnie w takich kolorach dunków, no to w końcu będzie mógł je kupić na spokojnie. Trzeciego dostaniemy kolejną współpracę Pharrella Williamsa i jego Human Race razem z Adidas. Mamy tych kolekcji multum. Ostatnio dostaliśmy także bardzo dużą kolekcję właśnie Adidasów Samba, które teraz wychodzą w dwóch nowych CV. Wyglądają bardzo fajnie. Wydaje mi się, że będzie dosyć dużo chętnych na nie, ze względu na to, że Adidas Samba są teraz bardzo popularne. Ten długi język wygląda całkiem spoko, ale wydaje mi się, że niektóre rozmiary możemy potem trafić na jakichś promocjach czy też wyprzedażach, a wydaje mi się, że chyba najpewniej będzie można je zobaczyć na przykład u nas na Warsaw Sneaker Store. W ten sam dzień dostaniemy także kolejną część kolekcji Rihanny razem z Pumą i jej całej kolekcji Fenty, która tym razem będzie w dwóch nowych kolorystykach butów Pumy, które już wychodziły, które mają mega taki piłkarski sznyt. Wyglądają faktycznie jak buty do piłki nożnej, tylko jak korki do piłki nożnej, tylko że ze zmienioną podeszwą. Według mnie wygląda to całkiem nieźle, te kolory też mi się podobają i na nogach prezentują się te buty naprawdę spoko, co mnie dosyć zdziwiło, ponieważ jak pierwszy raz zobaczyłem zdjęcia tych butów, to nie umiałem się do nich przekonać. Będą na polskiej stronie Pumy, już są załadowane, ponad 700 zł retailu jest to dosyć dużo, ale wyglądają te buty naprawdę nieźle. Kolejną współpracą na tej liście w ten dzień będą także Asicsy. Asicsy razem z Kiko, których wersji już mieliśmy naprawdę multum. Zazwyczaj te takie najbardziej kosmiczne, najdziwniejsze buty od Asics to są właśnie razem z Kiko. A tutaj no wyglądają to jak buty po prostu Power Rangersów. Nie wiem, czy kojarzycie, ale no faktycznie to mi przypominają te Asicsy. Serio wyglądają całkiem spoko, jeżeli ktoś lubi jakieś takie szybkie, dynamiczne, futurystyczne buty, no to tu raczej powinien być zadowolony, ale oprócz Vivienne Westwood to Kiko wydaje mi się, że robi najdziwniejsze projekty razem z Asics. Czwartego dostaniemy chyba najbardziej pożądane buty na tej liście. Są to Jordany 1 High w wersji Reimagined, kolorystyka Royal, która mega traci na tym, że materiały zostały zmienione. Nie będzie to taka zwykła skóra, jest to wersja powiedzmy taka nubukowa, która mi totalnie się nie podoba w tych właśnie przetartych materiałach. Już dosyć dużo o nich mówiliśmy w różnych innych odcinkach.
Wydaje mi się, że one mogą się rozsprzedać nawet, ale nie będzie na nich jakiegoś większego szału ze względu właśnie na te materiały. Ludzie bardzo mocno się zrazili do tych butów przez to, jak zobaczyli, jak wyglądają z fotki jakieś takie unreleased gdzieś tam u influencerów, u różnych ludzi, którzy gdzieś tam znaleźli te parki, wiadomo, gdzieś z drugiej ręki i przez to wydaje mi się, że te buty się rozprzedadzą, ale ta cena nie będzie zbyt wysoka po samym dropie. Na Sneakers and Stuff w ten sam dzień dostaniemy współpracę razem z Vans, która wygląda ok, w takiej fioletowej kolorystyce. Nic specjalnego dla mnie, można je zamówić na aplikacji SNS-u, wydaje mi się, że też nie będzie problemu z ich kupnem. Czwartego dostaniemy także współpracę New Balance razem z Size. Size sklep, który nie przypadł mi do gustu, ponieważ zwrócił moje dwa modele Jordanów. Tutaj model 1906R, który wygląda całkiem spoko, w zielonej kolorystyce, dosyć podobny do tego, co ostatnio widzieliśmy w jednej współpracy, takiej żółtej. Wygląda ok, można tyle powiedzieć, jeżeli ktoś naprawdę komuś się będą podobały, no to na stronie Size albo na ich aplikacji będziecie mogli je wylosować. W ten sam dzień wyjdzie także super współpraca asics razem z Up There Store z Australii, która nawiązuje kolorami do jednego ze zwierzątek, który żyje właśnie w Australii. Jest to ptaszek, który nazywa się, z tego co pamiętam, kukabra. I dokładnie tak buty właśnie wyglądają jak ten ptaszek. Mega mi się podoba ten zabieg i bardzo się cieszę, że asics też wraca właśnie do takich motywów. Naprawdę takie współprace zazwyczaj robią bardzo dobre wrażenie i tutaj też wyglądają świetnie. Jestem ciekawy, czy będziemy mogli je dostać w Europie, ale sama kolorystyka bardzo mi się podoba. Szóstego kolejna kolorystyka Vomero Piątek. Jeżeli ktoś jest fanem tego modelu i chciałby coś takiego trochę mroczniejszego, ponieważ to wygląda faktycznie na taki też mocny burgundowy kolor, nawet nie wiem jak to nazwać za bardzo, no to tutaj będzie miał okazję na spokojnie kupić. Siódmego dostaniemy kolejną kolorystykę kultowego modelu od Converse i Coldwell. Ten model mega im wyszedł. Geo Terra Boot wygląda po prostu ekstra, mega mi się podobały te buty wcześniej i teraz tak samo. Tym razem w czarnej kolorystyce będą na pewno do dostania na stronie Converse normalnie. Wcześniejsze nawet trafiały na jakieś promocje, ale mega ciężko było znaleźć swój rozmiar. Ósmego dostaniemy Vansy we współpracy z Nigelem, nazwiska nie <laughs> wymówię, bo nie wiem jak to się wymawia, projektantem, który te trzy modele, które tutaj zrobił Vansów, według mnie wyglądają bardzo ładnie. Vansy ostatnio trochę spuściły z tonu i nie było zbyt dużo fajnych jakichś modeli, które by wychodziły, można byłoby tutaj pokazywać, ale te trzy parki mi bardzo się podobają. W ten sam dzień dostaniemy także współpracę Adidasa razem z Wallsem Bonnerem. Kolejne dwa modele, kolejne dwie kolorystyki. Według mnie już trochę może tego za dużo w krótkim odstępie czasu, ponieważ wyszło tego naprawdę bardzo dużo.
Ostatnio i wydaje mi się, że można by było trochę spowolnić tą kolaborację, chociaż jest ona bardzo dobra i wiadomo, że teraz aktualnie jest moda na casualsy i Adidas to chce wykorzystać, ale można było trochę spasować. A propos tego spasowania, to tak samo mogło być ze współpracą Sporty and Rich razem z Adidasem, ponieważ tu też 10 mamy dostać właśnie taką współpracę. Na kolejnych modelach mają być oczywiście Samby, ale mają być także Stany Smithy. I wydaje mi się, że już wygląda to coraz to gorzej, chociaż te współprace są mega podobne, mega proste, mega takie, wiecie, uniwersalne, które polegają raczej na tym, żeby zmienić kolor tego buta i to mi się średnio podoba, szczerze mówiąc. Wiem, że dużo osób jara się tymi współpracami, ale dla mnie jest to trochę za mało. Wiem, że czasami ktoś próbuje coś wymyślić nowego i nie wychodzi to zbyt dobrze, ale wolę chyba już coś takiego niż takie projekty, które wyglądają po prostu jak GR-owe buty. W ten sam dzień prawdopodobnie możemy też dostać Jordany piątki w wersji Georgetown. Bardzo ładna kolorystyka, która nawiązuje do Uniwersytetu w Stanach Zjednoczonych. Jak dla mnie fajne wydanie piątek. Myślę, że jeżeli ktoś lubi piątki, no to tutaj gdzieś tam będzie się chciał na nie zaczaić, ale na pewno będzie to w okolicach 1000 zł. 11 dostaniemy jedenastki, czyli Jordany jedenastki Neapolitan, które będą w wersji Women's, będą gdzieś pewnie do rozmiaru 45 męskiego czy coś takiego. Wydanie Jordanów 11, które z cholewki mi się podoba, ale ta różowa podeszwa nie za bardzo do mnie przemawia. Jest to bardzo podobne do zabiegu też z trójkami, które wyszły właśnie w tej kolorystyce. Ogółem dosyć dużo osób na nie patrzy przychylnie, ale wydaje mi się, że u nas w Europie te buty nie będą miały jakiegoś tam super powodzenia i jakoś strasznie dużo osób nie będzie chciało w nich chodzić. A 15 możemy dostać szybciej Jordany trójki Off North, które mi mega się podobają. Jedno z ładniejszych wydań Jordanów trójek w tym roku, o ile albo nawet najładniejsze oprócz White Cementów. Ale zobaczyłem te dwie informacje na Sole Travier i na Sole Supplier, na dwóch stronach, które mają dosyć wiarygodne źródła i dosyć wiarygodne daty. Wiadomo, że różnie z tym bywa, miały być te buty, z tego co pamiętam, na początku grudnia, ale może Jordan Brand je przesunął. Wyglądają według mnie świetnie i te Jordany trójki myślę, że chciałbym, żeby znalazły się u mnie w kolekcji. Także to wszystkie modele, które wychodzą na początku przyszłego miesiąca. Dajcie znać, które z nich najbardziej Wam się podoba i na który czekacie. Do zobaczenia. Cześć!